Czy wiesz, że błędnie przygotowana umowa o pracę może być nieważna lub narazić pracodawcę na karę od Państwowej Inspekcji Pracy? Dziś porozmawiamy o tym, jak prawidłowo przygotować umowę o pracę krok po kroku, korzystając z bezpłatnych narzędzi dostępnych w serwisie mikroporady kropka p l. Pokażę, jak znaleźć właściwy wzór, jak działają komentarze ekspertów i jak pobrać gotowy dokument zgodny z prawem i praktyką. Witam na kanale Akademii Liderów Innowacji i Przedsiębiorczości Fundacji doktora Bogusława Federa. Nazywam się Anna Mierzejewska, jestem radcą prawnym i pomagam przedsiębiorcom poruszać się w zawiłościach prawa, by mogli działać świadomie i bezpiecznie. Najpierw sprawdźmy, gdzie w serwisie znajdujemy wzory. Opcja pierwsza, wchodzimy na stronę główną i klikamy w lupkę, czyli w wyszukiwarkę. Wpisujemy umowa o pracę. Od razu pojawia się nam lista gotowych dokumentów. Opcja druga, wybieramy umowę, kolejno grupę umów, wchodząc w umowę o pracę. W tym miejscu odnajdujemy umowę o pracę i wybieramy ją. Na stronie umowa o pracę widzimy krótkie wprowadzenie. Dowiadujemy się, że umowa o pracę to sposób nawiązania stosunku pracy. Określa strony, rodzaj umowy, datę zawarcia, a także warunki pracy i płacy. Rodzaj pracy, miejsce jej wykonania, wynagrodzenie, wymiar czasu pracy i termin rozpoczęcia. Już tutaj serwis podkreśla, że te elementy muszą się znaleźć w każdej umowie, żeby była zgodna z kodeksem pracy. W naszym serwisie mamy cztery warianty tej umowy. Wariant pierwszy – umowa o pracę na czas określony. Wariant drugi – umowa o pracę na czas nieokreślony. Wariant trzeci – umowa o pracę zawarta na okres próbny. Wariant czwarty – umowa o pracę zawarta na czas wykonywania pracy. Dziś omówimy umowę o pracę zawartą na czas określony, czyli wariant pierwszy. Jest to wariant najczęściej wybierany przez mikroprzedsiębiorców. Wybieramy pobierz wzór dokumentu. Przypominam, że to miejsce dostępne jest tylko dla zalogowanych użytkowników. Wybieramy podgląd dokumentu. Wyświetla nam się umowa wraz z komentarzami, orzeczeniami, uwagami, a także różnymi wersjami do wyboru. W pierwszej uwadze możemy zobaczyć, jak oznaczyć pracodawcę. Należy pamiętać, że inaczej będziemy oznaczać pracodawcę, który jest spółką wpisaną do Krajowego Rejestru Sądowego, a inaczej pracodawcę, który prowadzi indywidualną działalność gospodarczą. Kolejno dowiemy się, jak oznaczyć pracownika. W uwagach znajdziemy także informacje dotyczące czasu pracy, rodzaju pracy, a także możliwości jej wypowiedzenia. Wybierając konkretną uwagę, możemy wybrać więcej, aby szczegółowo przeczytać dany fragment. Możemy zobaczyć, literką K mamy oznaczone komentarze i orzeczenia. Przykładem będą niedopuszczalne klauzule umowne przy zawieraniu umowy o pracę. Tutaj przykład wyroku Sądu Najwyższego.
Po zapoznaniu się z wszystkimi komentarzami i uwagami, które również możesz pobrać na swój komputer, żeby przeczytać wszystkie po kolei, wybieramy konkretną wersję paragrafu. W przypadku tej umowy mamy do wyboru wersję A i wersję B. Dotyczy ona tylko i wyłącznie paragrafu pierwszego. Różnicę znajdziemy w punkcie drugim, która zawiera możliwość wypowiedzenia umowy. Po wybraniu konkretnej wersji możemy pobrać naszą gotową umowę. Umowa zapisze się w Twoim komputerze w folderze pobrane. Serwis mikroporady kropka p l umożliwia szybkie i bezpłatne przygotowanie umowy o pracę zgodnej z obowiązującymi przepisami prawa. Dzięki komentarzom ekspertów i odwołaniem do orzecznictwa można łatwo dostosować dokument do indywidualnych potrzeb i mieć pewność, że jest on zgodny z praktyką. Utrzymanie i rozwój serwisu są możliwe dzięki wsparciu finansowemu użytkowników. Darowiznę można przekazać bezpośrednio za pośrednictwem strony głównej. Link znajduje się w opisie. Zapraszamy do korzystania z serwisu mikroporady kropka p l oraz do śledzenia kolejnych odcinków poświęconych praktycznym zagadnieniom prawa pracy. A Ty? Z jakimi problemami najczęściej spotykasz się przy tworzeniu umowy o pracę? Koniecznie daj nam znać w komentarzu.